Zapraszam na oglądnięcie kolejnego jesiennego filmu. Wrzesień, październik, listopad dwa tysiące dwudziesty rok. Dużo nagrywam, bo mam czas i poza tym lubię. No i chcę zarabiać właśnie na tym YouTube, na tych nagraniach. Także oglądajcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę. A zaraz się upewnię, bo pada deszcz. Czy mi się nie rozmazały oczy? Nie. O, mam taką puderniczkę od mojej mamy. Po prostu nie chcę wyłączać kamery, bo się zużywa, a muszę kontrolować sytuację, czy nie mam rozmazanych oczu, bo ciągle jest to mój problem w filmach. Też nie, nie najlepiej widzę bez okularów, jak się maluję, no i po prostu potem są efekty. piętnaście minut gadam z rozmazanym okiem do kamery <laughs> i wszyscy się ze mnie śmieją. Chciałabym tego uniknąć. Może taka krótka wypowiedź o dobrym humorze. Powiem szczerze, że ja mam taki charakter, że ciągle się czymś denerwuję, cały czas się czymś przejmuję, ciągle się czymś szarpię. Ale równocześnie umysł ludzki działa tak, że mija dzień, dwa, jak mamy jakiś problem, a potem przestajemy się przejmować jakąś sytuacją, bo pojawiają się nowe fakty, nowe sprawy, nowe sprawy i przestajemy o tym myśleć. Także trzeba wypoczywać, dobrze się czuć, nie przejmować się po prostu wszystkim. Ja praktycznie jestem bardzo wrażliwą osobą. Na przykład jak gdzieś idę do sklepu i ekspedient źle mnie potraktuje, albo w przychodni jakaś pani w rejestracji lub w jakimś urzędzie, to ja się tym denerwuję praktycznie do końca dnia. Nawet mam ochotę to opisywać na Facebooku, robić o tym film, opowiadam o tym mamie, opowiadam o tym kilku osobom przez telefon. Nie mogę się uspokoić, że ktoś mnie źle potraktował, poniżył, wyśmiał, zlekceważył. Strasznie jestem przewrażliwiona na tym punkcie. Ale potem mija dzień, dwa, pojawiają się nowe sprawy, nowe problemy i przestaję o tym myśleć. Także jeżeli macie jakieś zmartwienie, mniejsze lub większe, chłopak was źle potraktował, mąż, mm, współpracownik, pracodawca, nauczyciel, mama, tata, sąsiad, y, troll, hejter, znajomy, nieznajomy, to zadajcie sobie pytanie, y, Jakie to będzie miało znaczenie za dzień, za dwa, za trzy, za tydzień, za miesiąc, za rok? Czy to faktycznie jest warte tego, żeby się przejmować? Nawet jeśli komornik przyśle wam pismo, że dostajecie jakąś grzywnę i musicie zapłacić więcej na, za jakiś niezapłacony dług, czy dostaniecie mandat, czy dostaniecie dwóje w szkole, jedynki są teraz, czy coś tam innego się nie ułoży, to zadajcie sobie pytanie, jakie, czy to będzie ważne za rok. No i wtedy zaczynamy rozumieć, że za rok to będzie ważne, to będzie przykre, jeżeli my jesteśmy przewlekle chorzy i za rok będziemy mieć te same problemy i dolegliwości. Za rok będzie nas podobnie boleć śmierć bliskiej osoby. Za rok może nas boleć rozstanie z ukochaną osobą, z mężem, z żoną, z chłopakiem, z dziewczyną, ale już za kilka lat przestaniemy o tym myśleć. I nawet takie bardzo poważne problemy z czasem, rok, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć lat, czasami to jest ma- maksimum, żeby właściwie odciąć się od różnych spraw. Ze wszystkim można się pogodzić i myślę, że trzeba po prostu być mm, jakoś pozytywnie nastawionym do świata. No dobrze, jakieś tam psy szczekają, to myślę, że może zostawię ten wątek. Właściwie dlaczego o tym mówię? Ja o tym mówię tak jak gdyby nie dla was, ale dla siebie, drodzy widzowie, bo mm, właśnie nie robiłam tych filmów jesiennych, bo się cały czas czymś martwiłam, denerwowałam, szarpałam, złościłam, nie spałam, nie jadłam, a po prostu to nie były jakieś bardzo poważne problemy, także nie trzeba, naprawdę nie trzeba tego robić. I najgorsze jest to, że jak się czymś martwimy, to następuje takie zjawisko przenie- przeniesienia, że zaczynamy na przykład, pójdziemy gdzieś na wywiadówkę do szkoły, czy gdzieś do sklepu, czy gdzieś z kimś rozmawiamy i zaczniemy na kogoś krzyczeć. Właściwie bez jakiegoś większego powodu, co normalnie byśmy się opanowali w tej sytuacji. A więc właściwie stres, jakieś przykrości, które przeżywamy, przenosimy na jakąś bieżącą sytuację i reagujemy w niej, w, w jej czasie nerwowo. Ja na przykład ciągle mam taki problem, bo moja mama bardzo lubi przychodzić do mnie do domu bez uprzedzenia. Po prostu tak, raz na tydzień, raz na dwa, raz na trzy, a czasami potrafi nawet co drugi dzień zaglądać, no bo chcę po prostu wpaść, zobaczyć, co ja robię, czy mam porządek w domu, czy mam naczynia pozmywane, bo nie, nie mam zmywarki, czy mam jedzenie w lodówce, czy Marysia nie płacze.
Jak sobie radzimy. No i to mnie strasznie denerwuje, bo ona na przykład, teraz jest jesień, o szesnastej już jest ciemnia, no to ona na przykład przychodzi o piętnastej, dzwoni domofonem, ty, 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 cześć, jestem. I przychodzi tak na godzinkę, dwie i tam się krząta po kuchni, coś tam mi składa. No ale ja na przykład sobie przeważnie planuję, jak się zbliża zachód słońca, to na pewno wiecie, że lubię pójść na wycieczkę, na przechadzkę, coś ponagrywać, coś zrobić. Przeważnie w tej środkowej części dnia już się uporam ze wszystkimi sprawami, obowiązkami, pracą, lekcjami i można y, pomyśleć o jakimś obiedzie, o jakimś spacerku. No a wtedy przychodzi akurat mama i muszę po prostu zmienić plany. No ja się strasznie złoszczę, że ona przychodzi do mnie bez uprzedzenia, a jak y, to się jeszcze wiąże z takimi różnymi moimi problemami, stresami, to ja na nią krzyczę. No więc ja jej urządzam awantury, że do mnie przychodzi. Czemu do mnie przychodzi? Że ja mam pięćdziesiąt lat, żeby nie przychodziła, żeby dzwoniła. To ja jej na przykład powiem, że nie chcę, żeby przychodziła, że kiedy indziej, albo jak mnie uprzedzi, to ja sobie posprzątam. No i ogólnie to ona się potem obraża na mnie, czaska, wychodzi, czaska drzwiami i potem w ogóle nie odbiera telefonów, a nawet potrafi się zamykać w mieszkaniu, że nie mogę tam do niej wejść. I jak ona przychodzi, to ciągle staram się panować nad sobą, <laughs> żeby jej nic nie powiedzieć, że przyszła bez uprzedzenia. Ale strasznie, strasznie mnie to złości. No i już z Marysią sobie opracowałam jakiś system haseł, znaków, zachowań, żeby po prostu się nie denerwować tymi wizytami babci bez uprzedzenia. No bo ostatecznie to można przeboleć taką wizytę. No przyszła, no dobrze, no to trzeba ją poczęstować herbatą, porozmawiać. Ewentualnie mogę zawsze powiedzieć, że wychodzę gdzieś i sobie tam porozmawiać miło, ja coś tam powiedzieć, co słychać, a potem się ubrać i powiedzieć, że jadę gdzieś, bo mam jakieś zdjęcia. Przecież nie muszę z nią siedzieć yy, akurat dwie godziny, jak przyszła, czy trzy. A na pewno błędem jest wikłanie się w jakąś awanturę, yy, przenoszenie złości na kogoś, yy, gniewu i reagowanie w ten sposób. Właśnie ciekawa jest yy, bardzo psychologia. Ja niestety nie jestem psychologiem, tylko polonistką, filmoznawcą, ale miałam psychologię na studiach i czytam sobie dużo z tej psychologii. Chciałam studiować psychologię zaocznie. Studiowałam jakiś czas prywatnie, ale tam wycofałam się, bo ta uczelnia akurat te zajęcia, okazało się, że to nie była psychologia klasyczna, tylko taka społeczna.
Poza tym opłaty są z tym związane, więc no, jest to wszystko problemem. A psychologia jest bardzo ciekawa jako nauka, ponieważ na przykład mm, są takie mechanizmy przeniesienia, mechanizmy rekompensacji, mechanizmy reagowania, które jeśli my je rozumiemy, to wiemy, dlaczego ludzie postępują w określony sposób. Na przykład jak y, ktoś ma żonę, ona go zaniedbuje, nie kocha go, nie przytula się do niego, nie, nie całuje się z nim, y, sypia osobno, no to taki człowiek na przykład żyje w tym związku, ale jest bardzo taki niezrealizowany i on sobie na przykład znajduje, taki mężczyzna, jakieś inne pole do popisu, albo w pracy się chce realizować, albo gdzieś działa, jest jakimś aktywistą, albo w jakiś inny sposób chce zaistnieć. Czyli jak gdyby ten stres, niewyładowanie w jakiejś sferze seksualnej, emocjonalnej, w sferze miłości przenosi do innych, na inne płaszczyzny. Ludzie sobie na przykład różne rzeczy wymyślają, rekompensują. Na przykład coś nam się nie udaje w życiu, to sobie fantazjujemy. Albo właśnie czymś się denerwujemy, to tłumimy tą złość, a wyładujemy, wyładowujemy złość pod jakimś pretekstem na innych ludziach. Cały szereg jest takich różnych mechanizmów obronnych, którym ulega człowiek i to jest bardzo ciekawe. No i na przykład poznajesz kogoś, taka młoda osoba to tego nie wie, która ma dwadzieścia lat, poznaje chłopaka, spotyka się z nim, a on na przykład reaguje raz tak, raz tak, raz tak, raz jest wesoły, raz miły, raz się złości, raz wścieka. No i ja jako pięćdziesięcioletnia kobieta potrafię rozgryźć mężczyznę, wiem dlaczego jest zły, dlaczego jest niezadowolony, bo na przykład jest zmęczony, bo coś mu się nie udało w pracy, bo jest czymś sfrustrowany. Natomiast bardzo dużo młodych ludzi cierpi w różnych związkach i relacji, bo tego nie rozumie. Dlaczego inni reagują nerwowo, czy są z czegoś niezadowoleni, czy nie możemy się z nimi porozumieć. Także polecam Wam czytanie psychologii i różnych takich potocznych czasopism. Jest bardzo fajna gazeta, taka Charaktery. Kiedyś poznałam jednego z redaktorów tej gazety tutaj w Krakowie, wykładowcę psychologii. I tam są bardzo fajne artykuły, z tym, że takie trochę trudne w czytaniu. Warto się po prostu tym interesować. Kończę na razie tą wypowiedź, ponieważ deszcz pada, nie chcę, żeby tutaj mi się kamera zepsuła. Idę do domu, zjemy coś z moją córeczką Marysią, zajmę się jakimiś tam sprawami jeszcze zawodowymi, a potem pomontuję moje filmy. Do usłyszenia.
Nie martwcie się, nie przejmujcie niczym. Oglądajcie mój kanał. Gdybym mogła wam w czymś pomóc, no to dajcie znać. O, idę tak ledwo, bo tu jakieś błoto, boję się, żeby się nie przewrócić. Tu jest zagajnik, w którym kręcę dzisiejszy film i on właśnie za rok zniknie. O, a tu są... O, zobaczcie, że tu są bloki. To jest wieżowiec podobny do tego, w którym ja się wychowałam. Jestem od miejsca, gdzie jest mieszkanie, w którym mieszkałam od dziecka, sto metrów. Tylko tam akurat nie ma tego fajnego zagajnika, także właśnie przyszłam tutaj, żeby wam pokazać. O. Tutaj na peryferiach, na południowej części osiedla Podwawelskiego jest taki ładny zagajnik, ale on niestety zniknie. Chcą tutaj zbudować bloki, jezdnie. To jest ulica Słomiana, która potem przechodzi w Komandosów, a to są tereny, to są tereny ogrodnika.
Nakręciłam się, poczekaj. O. Gówno, nic nie widać. Dobra, dość, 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 bo mi straci spodnie. Poprosiły mnie dwie znajome o pozdrowienia. Pani Katarzyna Kukacka, taka znajoma z Facebooka, która mnie obserwuje. Po-, pozdrawiam serdecznie pani Katarzyno. Dzisiaj napisała też do mnie pani Janina Kalisz, że ogląda moje filmy i też prosi o pozdrowienia, więc również pozdrawiam panią, pani Janino. Także pani Kasiu, pani Janino, zapraszam do Krakowa kiedyś tutaj pooglądać w odwiedziny. I Kraków jest pięknym miastem, także na pewno warto go odwiedzić. Dziękuję, że mnie wspieracie na Facebooku, komentujecie moje filmy, jest mi niezmiernie miło.